Witam. Na pewno słyszeliście kiedyś stwierdzenie, że zawodnik skradł drugiemu duszę w trakcie walki. Tworząc historię Toniego, zacząłem się nad tym zastanawiać i szukać w głowie nazwisk zawodników, którzy obkupili przegrane tak wysoką ceną, że już nigdy nie byli w stanie wrócić na zwycięską ścieżkę, czy nawet poziom, który reprezentowali przed walką. Przedstawiam wam szóstkę zawodników, którym odebrano duszę w klatce UFC. 1. Ben Askeren. Zacznę od tego przypadku, bo historia Bena jest naprawdę wyjątkowo pechowa. Askeren był bardzo obiecującym zawodnikiem. Nie dajcie się zwieść tej kręconej czuprynie i tatusiowatej sylwetce. Ben był zapaśnikiem, który do UFC trafił jako mistrz organizacji One Championship z nieskazitelnym rekordem 17-0. Askeren to wielokrotny medalista w zapasach, głównie organizowanych przez NCAA, czyli Narodowe Stowarzyszenie Sportów Akademickich, ale mający na swoim koncie również zwycięstwa na arenach międzynarodowych. Jako zawodnik MMA wygrał turniej Bellatora, zdobył pas, a następnie bronił go przez 2 lata, wygrywając z kilkoma solidnymi nazwiskami, m.in. Douglasem Limą, zawodnikiem, który jako pierwszy pokonał Michaela Venom Page. Po udanej karierze w Bellatorze trafił do azjatyckiego giganta One Championship, gdzie również odnosił sukcesy, kilkukrotnie broniąc pasa, m.in. w walce z Sebastianem Kadestanem, czyli ostatnim pogromcą Roberto Soldicza. Jako że organizacja nie miała już dla niego rywali, doszło do pewnej wymiany. UFC dostał Askerena, a do One Championship trafił jeden z najlepszych zawodników w historii, Mighty Mouse, czyli Demetrious Johnson. I o ile Demetrious w One radzi sobie świetnie, o tyle Ben Askeren nie może powiedzieć tego samego o swojej karierze w UFC. Pierwszą walkę wygrał i to bardzo szybko, dusząc Robiego Lawlera bulldog choke'iem. Do swojej drugiej walki w organizacji stanął 6 lipca 2019 roku, a jego rywalem był Jorge Masvidal i chyba każdy fan sportu walki widział to starcie, a przynajmniej jego zakończenie. Chociaż biorąc pod uwagę długość całej walki, początek był również końcem. Jorge Masvidal znokautował Askerena już w pierwszych 5 sekundach pojedynku, zostając przy tym autorem najbardziej wiralowego kolana w historii MMA. To kolano zburzyło cały dorobek i pewność siebie Askerena. Zawodnik przegrał jeszcze jedną walkę i przeszedł na sportową emeryturę. 2. Dominick Reyes, czyli zawodnik, który był o włos od pokonania Jon Jonesa i zdobycia pasa. Jest to kolejny ciekawy przypadek. Reyes wszedł do organizacji UFC z szybkim nokautem Joachima Christensa. Później zaliczył jeszcze kilka zwycięstw w dominującym stylu, pokonując Cannoniera, Oezdemira czy Weidmana. Organizacja postanowiła zestawić go z mistrzem i ku zdziwieniu wszystkich Reyes naprawdę postawił mocne warunki Jonesowi. Pierwsze dwie rundy wygrał, a w oczach wielu kibiców mógł wygrać nawet całe starcie. Ostatecznie to Jones udowodnił w późniejszej fazie walki, że nie bez powodu trzyma tytuł od lat, zwyciężając jednogłośną decyzją. Jak jednak wiecie, Jon Jones zwakował pas i ogłosił przejście do kategorii ciężkiej. Reyes, który w oczach wielu kibiców był zwycięzcą poprzedniej walki, stał się oczywistym kandydatem do pasa. Drugim zawodnikiem, który dostąpił tego zaszczytu, był nasz Janek Błachowicz. 26 września 2020 roku Doszło do pojedynku. Pamiętam, że przed tym starciem większość stawiała na Reyesa. Jednak to, co w klatce pokazał Błachowicz, było kompletną deklasacją i destrukcją. Najpierw odbił krwawe ślady na żebrach Reyesa, a następnie ciężko go znokautował, łamiąc przy tym potwornie nos Dominika. Od tego momentu Reyes nigdy już nie wrócił do formy, jaką prezentował przed walką z Jankiem. Został znokautowany przez obrotowy łokieć Prochaski, a niedawno powalony ciosem przez Ryana Spanna w pierwszej rundzie. Był to trzeci nokaut pod rząd. Zawodnik wraca do klatki UFC w styczniu, ale ciężko mi sobie wyobrazić jego powrót na zwycięską ścieżkę po takich przejściach. 3. Luke Rockhold, czyli kolejny zawodnik, któremu Janek przybił gwóźdź do sportowej trumny. Zawodnik znany z dużej pewności siebie, ciętego języka i jednych z najlepszych question mark kicków. Z rekordem 15-3 stanął do walki z Yoelem Romero. Ta jednak skończyła się dla niego bardzo ciężkim nokautem. Najpierw Kubańczyk powalił go ciosem, następnie zanim sędzia zdążył przerwać starcie, dobił go bardzo mocnym uderzeniem, a jego głowa odbiła się od siatki jak piłka. Mimo tak ciężkiego nokautu Rockhold nie nabrał pokory. Przed walką z Jankiem był bardzo zaczepny i pewny siebie. W wywiadzie udzielonym po ogłoszeniu starcia mówił, że szuka jakiegokolwiek rywala. A skoro UFC proponowało mu zawodników tylko pokroju Jana, cóż, nie miał wyboru. Musiał przyjąć propozycję. Owszem, potwierdził, że Janek wydaje się twardym gościem, ale już chwilę później dodał, że jest sztywny, powolny i ma braki w technice. Im bliżej było do ich walki, tym częściej i chętniej powtarzał te kwestie, coraz częściej sugerując, że Janek jest tylko drobną przeszkodą, którą on musi przeskoczyć w drodze na szczyt. 6 lipca 2019 roku panowie stanęli naprzeciwko siebie w klatce UFC. Już pod koniec pierwszej rundy niewiele zabrakło, by Jan zwyciężył przez nokaut, dochodząc wysokim kopnięciem do głowy Rockholda. Jednak to druga runda walki z Polakiem okazała się dla Luke'a Rockholda prawdziwym koszmarem. Jan na rozerwaniu doszedł brutalnym lewym sierpem do głowy Luke'a, ścinając go z nóg. Zanim sędzia zdążył przerwać starcie, Polak zdążył jeszcze dobić leżącego i nieobecnego już Rockholda. Po tej porażce zawodnik stoczył jeszcze jedną walkę z Paulą Costą, którą również przegrał, a ostatnio spróbował swoich sił na gołe pięści. Jednak i tam błyskawicznie został zweryfikowany przez Mike'a Perry'ego. Dwa tak ciężkie nokauty odcisnęły dotkliwe piętno na psychice Rockholda, który nie jest już w stanie rywalizować na swoim dawnym poziomie. 4. Anderson Silva. Życie bywa przewrotne i okrutne. I dobrze przekonał się o tym Anderson Silva, GOAT, jeden z najbardziej uznawanych zawodników MMA w historii, który może pochwalić się najdłuższą serią zwycięstw w organizacji UFC. 16 walk z rzędu. Właśnie tyle wygrał Spider, zanim na jego drodze pojawił się Chris Weidman. Anderson znany był z swoich prowokacji w trakcie pojedynku. Tak było i tym razem. Silva coraz mocniej zachęcał do ataku Weidmana. Opuszczone ręce i zagrzewanie do ataku przyniosło jednak niespodziewany rezultat. Weidman sięgnął Spidera długim sierpem spoza zasięgu i ciężko go znokautował. Wielu twierdziło, że stał się wypadek, a Weidman po prostu miał szczęście. Jednak gdy doszło do rewanżu, starcie nie trwało nawet 2 minut. Spider potwornie złamał nogę przy próbie kopnięcia. Po tych porażkach nigdy już nie wrócił do poprzedniej formy.
Od 2013 roku wygrał tylko raz, notując przy tym 7 porażek. 5. Darren Till. Goryl to kolejny zawodnik, który z bardzo obiecującego prospekta na przestrzeni ostatnich lat stał się synonimem upadku. Brytyjczyk do UFC wszedł jako zawodnik niepokonany. Następnie zanotował serię 6 zwycięstw w organizacji, pokonując m.in. Cowboya czy Stephena Thompsona. Jednak gdy stanął przed szansą zdobycia pasa kategorii półśredniej, wszystko się zmieniło. 8 września 2019 roku Tyron Woodley okazał się dla niego przeszkodą nie do przejścia. Mistrz organizacji, doświadczony zawodnik, już w drugiej rundzie udusił Brytyjczyka duszeniem Brabo. Po nieudanej próbie zdobycia pasa, Goryl stanął do walki z Jorge Masvidalem i ponownie już w drugiej rundzie musiał posmakować gorycz porażki, tym razem przegrywając po ciosach. Po tej porażce Till zaliczył jedynie jedno zwycięstwo z Kevinem Gastelum i to zwycięstwo niejednogłośne, co do którego kibice mieli pewne zastrzeżenia. Następnie przegrał jeszcze trzykrotnie. Ostatnią porażkę w UFC notując z rąk Drickusa du Plessis, który najpierw rozbił go w stójce, a następnie udusił za pleców pod koniec 2022 roku. Tym samym zawodnik o nieskazitelnym rekordzie, były pretendent do pasa organizacji, został zdegradowany do podrzędnego zawodnika kategorii półśredniej, który aktualnie nie jest nawet zakontraktowany przez UFC. 6. Tyron Woodley. Tyron to zawodnik, który zamknie tą listę. Mam wrażenie, że końcówka kariery Woodleya przekreśliła jego cały dorobek. Tyron zdobył pas kategorii półśredniej 30 lipca 2016 roku, nokautując Robiego Lawlera. Następnie bronił tytuł przez niemal 3 lata, wygrywając m.in. z Stevenem Thompsonem czy Darrenem Tillem. Wszystko zmieniło się, gdy stanął do walki z Kamaru Usmanem. Nigeryjczyk odebrał mu najmocniejsze atuty i zdominował starcie. Tyron przegrał jeszcze 3 walki pod szyldem UFC z Gilbertem Burnsem, Colbym Covingtonem czy Vincentem Luque. Jednak to nie te porażki tak mocno uderzyły w jego wizerunek. Największym ciosem były dwie przegrane z Jake'em Paulem w boksie. W drugim starciu youtuber i aktualny bokser znokautował Woodleya. Aktualnie mało kto wspomina Woodleya jako byłego mistrza UFC i mocnego zawodnika. Myślałem o tym, czy nie umieścić w tej liście jeszcze Jorge Masvidala, ale mimo jego 4 porażek pod koniec kariery, mam wrażenie, że Street Jesus na zawsze zostanie zapamiętany przez swój knockout na Askerenie, czy zdobycie tytułu BMF w walce z Nate'em Diazem. Na pewno pasowałaby tu też historia Tony'ego Fergusona, ale ją mogliście zobaczyć w pełni na moim kanale. Dzięki za oglądanie i dajcie znać, czy podoba wam się taki format z ciekawostkami. Jeśli tak, co jakiś czas będę wrzucał podobne filmy.